Siemanko, z tej strony MrBrzezin PL, a dzisiaj pokażę Wam Survival Games. Gra wystartuje, jak widzicie, za 8 sekund, więc zaczynamy. Ja nie będę biegł do skrzynek, bo po co, bo i tak wszyscy je wezmą, ja od razu pobiegnę na górę szukać skrzynek. Oczywiście IP z tego serwera będzie w opisie, jest naprawdę bardzo fajny. W początku nie mogłem się do niego dostać, no ponieważ jest taki fajny, bo wszyscy na niego wchodzą. Biegniemy sobie tutaj do góry, ale tutaj już nie ma przejścia. A nie, jest tutaj, dobra. Ojeju. Musimy trochę poczekać. Tam jest, tutaj idą goście. Dobra, możemy. O. Dobra, musimy iść tędy. Lodem pójdziemy. Albo nie. Tam się biją. Musimy to przeczekać. Jeszcze tam są? Tam jest jeszcze gościu w złotych budkach. Idzie chyba. Nie, nie idzie, dobrze jest. Okej, możemy już zeskoczyć. Możemy iść. O, skrzynka. Dobre itemy nawet, jak na Survival Games. Dobra, ubierzemy się skórzaną, albo nie skórzaną, zobaczymy. Nie skórzaną. Dobra. Teraz pobiegniemy sobie tam. Okej. Niestety musimy biec po lodzie. O, druga skrzynka. Ja tutaj połowę skrzynek znam na tej arenie. Sztabka żelaza, ale chyba mi nie będzie potrzebna.
Bijemy gościa. Tam jest gościu z żelaznym mieczem. Ojejku, nie. Ojejku. Musimy uciekać. Na górę. Spróbujemy się dostać. Będzie więcej odcinków z tego serwa. Na pewno. Ale to dopiero... Co się stało? No nie wiem, no ale fajny serwer i bardzo polecam go. Oczywiście IP będzie w opisie, jak to już mówiłem, więc nie mam nic innego, tylko żegnam się z wami. Siemka.